Witam, witam. Dzisiaj mam do przedstawienia wzór na Chase'a z Psiego Patrolu, trochę w innej formie niż tradycyjnie, bo na podstawie zdjęć, ale postaram się wszystko wytłumaczyć, tak by było jasne i zrozumiałe. Ta maskotka jest pierwszą z serii postaci, które zrobię, by zamocować na okręgu przywieszanego na przykład nad łóżeczkiem. Zaczynamy. Materiały, jakich użyłam, to jest szydełko 2,5 mm, watolinę do wypełniania, igła do szycia włóczką i włóczki bawełniane, niebieską około 20 gram, żółtą około 5 gram, brąz jasny około 10 gram, brąz ciemny około 25 gram, czarny około 5 gram i biały niecałe 5 gram liczę, chociaż tam było tylko do wyszywania. Mam tu również umieszczoną legendę, po kolei magiczny ring, półsłupek, rozszerzenie, czyli z jednego oczka robię dwa półsłupki, redukcja, z dwóch oczek robię jeden półsłupek, oczko ścisłe, oczko łańcuszka, jedynka to jest przykładowy numer rzędu, w nawiasie zapisuję element do powtórzenia, a ilość powtórzeń zaznaczam poza nawiasem i strzałka w dół, czyli odwracam robótkę na drugą stronę. Zaczynam przerabiać od czapki, od czubka głowy. Kolorem niebieskim przerabiam w pierwszym rzędzie magiczny ring 6 oczek, drugi rząd 6 rozszerzeń, trzeci rząd jeden półsłupek i rozszerzenie, powtarzam ten element 6 razy, czwarty rząd 2 półsłupki i rozszerzenie, powtarzam 6 razy, piąty rząd 3 półsłupki i rozszerzenie, powtarzam również 6 razy, rząd szósty 4 półsłupki i rozszerzenie, powtarzam ten element 6 razy, rząd siódmy 5 półsłupków i rozszerzenie, powtarzam 6 razy. W ósmym rzędzie tylko wewnętrzną nitkę przerabiam 42 półsłupki. Rząd dziewiąty 12 półsłupków i redukcja, powtarzam ten element 3 razy. W dziesiątym rzędzie przerabiam 39 półsłupków. Rząd 11 5 półsłupków, redukcja, 23 półsłupki, redukcja i 5 półsłupków.
Przechodzę teraz do koloru żółtego i w 12 rzędzie w zewnętrzną nitkę przerabiam 36 półsłupków. Następnie zmiana koloru na czarny. Z tym, że jak zmieniam kolor, to za każdym razem ostatnie oczko nie zamykam kolorem, który przerabiam, tylko już nowym kolorem, na który zmieniam. Rząd 13, 36 półsłupków. I teraz już zaczynam przerabiać daszek dalej na okręgu. Po znaczniku 14 rząd przerabiam 10 oczek ścisłych, a następnie w zewnętrzną nitkę przerabiam 16 półsłupków. Odwracam robótkę i przerabiam 15 rząd, wbijam się w drugie oczko i przerabiam 14 półsłupków. Rząd 16, ponownie odwracam robótkę i przerabiam od drugiego oczka tak samo 12 półsłupków i tu zakańczam. Wracam teraz do rzędu 13, czyli gdzie zrobiłam czarnym kolorem po obwodzie na całości i tu w rzędzie 17 kolorem brązowym, ciemnym przerabiam najpierw 10 półsłupków w oczka ścisłe, następnie pod daszkiem w wewnętrzną nitkę 16 półsłupków i 10 półsłupków do końca tego rzędu. Następnie od rzędu 18 do 20 przerabiam 36 półsłupków na okręgu. Rząd 21. 10 półsłupków i redukcja. Ten element powtarzam 3 razy. Rząd 22. 9 półsłupków i redukcja. Powtarzam 3 razy. Rząd 23. 8 półsłupków i redukcja, powtórzone również 3 razy. Rząd 24. 7 półsłupków i redukcja, powtórzone 3 razy. Rząd 25. 6 półsłupków i redukcja, powtórzone 3 razy. Rząd 26. 5 półsłupków i redukcja, powtórzone 3 razy. Zmieniam teraz na kolor czarny i przerabiam rząd 27 i 28, 18 półsłupków.
Tu głowę wypełniam watoliną i przechodzę do zrobienia uszu. Kolorem ciemnobrązowym przerabiam magiczny ring z 6 półsłupków, rząd drugi, jeden półsłupek i rozszerzenie, powtarzam 3 razy, trzeci rząd, 9 półsłupków, czwarty rząd, 2 półsłupki i rozszerzenie, powtarzam 3 razy, rząd od 5 do 9 przerabiam 12 półsłupków i rząd 10, 2 półsłupki i redukcję, powtarzam 3 razy. Uszy robię razy 2 i przyszywam je z boku zaraz za daszkiem czapki. W ten sposób umocowane. Dodatkowo jeszcze przymocowuję do niebieskiej włóczki, do czapki, by te uszy mi stały. Również wyszywam z boku białą nitką, powiedzmy, że zagłębienia uszu. Z tyłu czapkę również przyszywam do krawędzi czarnej, by przód czapki był wyższy, a tył czapki leżał. Następnie kolorem jasnobrązowym przerabiam mordkę. Rząd pierwszy z magicznego ringu 6 półsłupków, rząd drugi 6 rozszerzeń, rząd trzeci i czwarty przerabiam 12 półsłupków, rząd piąty przerabiam 3 półsłupki i rozszerzenie, ten element 3 razy, rząd szósty 4 półsłupki i rozszerzenie robię 3 razy, rząd siódmy 2 półsłupki i rozszerzenie, tym razem ten element przerabiam 6 razy i rząd ósmy, gdzie będę miała zakrój oczu, przerabiam 7 słupków w jedno oczko, następnie 3 oczka ścisłe, pomijam jedno oczko i wbijam się, przerabiając znowu 7 słupków z jednego oczka i mocuję oczkiem ścisłym do końca. Tak wygląda moja mordka. Lekko wypycham również ją watoliną przy przyszyciu. Przechodzę teraz do korpusu, a zaczynam od łapek przednich, które przerabiam dwie i robię je jasnym brązem na początku. W pierwszym rzędzie magiczny ring z 6 półsłupków, w drugim rzędzie 6 rozszerzeń.
Trzeci rząd do szóstego przerabiam 12 półsłupków, zmieniam kolor na ciemny brąz i przerabiam od siódmego do dziewiątego rzędu 12 półsłupków. Przechodzę teraz do przerabiania tułowia. Łączę obydwie łapy. Zaczynam w rzędzie 10 od pierwszej łapy, w miejscu, gdzie skończyłam przerabiać, i robię 6 półsłupków, a następnie 4 rozszerzenia. Pomiędzy łapami robię 2 oczka łańcuszka, a następnie na drugiej łapce przerabiam 4 rozszerzenia, 8 półsłupków. Na łańcuszku przerobionym robię 2 półsłupki i na pierwszej łapie kończę 2 półsłupkami. Rząd 11. 6 półsłupków, a następnie element, który powtórzę 7 razy, to jest 1 półsłupek i rozszerzenie. Po tym zrobię 15 półsłupków. Rząd 12. 12 półsłupków, redukcja i 28 półsłupków. Rząd 13. 11 półsłupków, redukcja i 28 półsłupków. Rząd 14. 10 półsłupków, redukcja i 28 półsłupków. Rząd 15. 9 półsłupków, redukcja i 28 półsłupków. Rząd 16. 8 półsłupków, redukcja i 28 półsłupków. Rząd 17. 7 półsłupków, redukcja i 28 półsłupków. Rząd 18. Element, który powtarzam, to jest 10 półsłupków i redukcja. Robię to w sumie 3 razy. I rząd 19. 9 półsłupków i redukcja przerobione 3 razy. Zmieniam teraz kolor na ciemny brąz i przerabiam w rzędzie 20 tylko wewnętrzną nitkę 30 półsłupków. Rząd 21. 30 półsłupków powtarzam na okręgu. Rząd 22. Przerabiam redukcję 18 półsłupków, redukcję 3 półsłupki i tu jest ważne, żeby to było po środku pleców, czyli tam, gdzie powinien być ogon. Jeżeli tak się nie zdarzy, to proszę to dopasować. Przerabiam 10 oczek łańcuszka Następnie na powrocie na tym łańcuszku przerabiam 10 półsłupków. Tutaj omijam oczko, bo po prostu już tak mi wychodzi z przerobienia pod tym ogonem i dorabiam 5 półsłupków do znacznika. Rząd 23. 18 półsłupków, redukcja, 6 półsłupków i redukcja. W tym momencie przechodzę do przerabiania tylnych łap. Kontynuując, na prawej stronie ciemnym brązem przerabiam rząd 24, 7 półsłupków od znacznika, następnie przechodzę pod ogon i przerabiam 6 półsłupków. W ten sposób łączę brzegi. Rząd 25. Robię 9 półsłupków, redukcję i 2 półsłupki, tak by uzyskać 12 oczek. I w rzędzie od 26 do 30 przerabiam 12 półsłupków. Zmieniam teraz kolor na jasny brąz i przerabiam od rzędu 31 do 34 12 półsłupków. Rząd 35. 6 redukcji. I rząd 36, ostatni, zamykam redukcjami tę łapkę. W międzyczasie oczywiście wypełniam wnętrze, również wpycham batolinę do tej pierwszej łapki i przerabiając będę to uzupełniać tak, by obydwie były na równo wypełnione. Przechodzę teraz do otworu i do rzędu 24, do lewej tylnej łapki i przerabiam teraz, łącząc przestrzeń, która się stworzy pomiędzy łapkami, trzema oczkami ścisłymi. A dopiero potem przerabiam 12 półsłupków w koło otworu. W rzędach 25 do 30 również przerabiam 12 półsłupków. Zmieniam następnie na jasny brąz i przerabiam w rzędzie od 31 do 34 12 półsłupków. Rząd 35 to jest 6 redukcji i zamykam w rzędzie 36 samymi redukcjami. Przyszedł teraz moment na wyszywanie, więc wyszywam oczy, wyszywam nos w taki sposób, że dodatkowo naszywam ciemną brązową nitką przestrzeń pomiędzy oczami, żeby ją przedłużyć. Na nosku czarną nitką wyszywam punkt, oczy na biało i dodatkowo punkcik źrenic.
Również żółtą nitką wyszywam łapkę na czapce i coś w rodzaju wisiora przy obroży. Również zajmuję się pagonami. Następnie przyszywam głowę do korpusu, dbając o to, by było odpowiednie wypełnienie wewnątrz. Został mi teraz jeszcze tylko plecak. Ma on służyć jako miejsce, gdzie będę zawieszała maskotkę na obręczy. Taki uniwersalny sposób zawieszenia później zagwarantuje mi możliwość odczepienia maskotki, by służyła jako samodzielna do zabawy. Plecak zaczynam od 10 oczek łańcuszka kolorem niebieskim. Nawracam robótkę. W drugim rzędzie przerabiam jedno oczko łańcuszka, które jest dla mnie oczkiem brzegowym i robię 10 półsłupków. Odwracam. Trzeci rząd. Oczko łańcuszka, 10 półsłupków, 2 oczka łańcuszka. Odwracam. Rząd czwarty. Jedno oczko łańcuszka, 2 półsłupki, 10 półsłupków w zewnętrzną nitkę, 2 półsłupki i odwracam robótkę na drugą stronę. Od rzędu 5 do 12 przerabiam jedno oczko łańcuszka i 14 półsłupków, a następnie rząd 13. Oczko łańcuszka i 10 półsłupków, odwracam i zostają mi teraz jeszcze rząd 14 i 15, który przerabiam również jedno oczko łańcuszka i 10 półsłupków. Teraz zszywam i w międzyczasie wypełniam. Kształtuję w ten sposób taki plecak. I to tyle na dzisiaj. Ta maskotka jest już gotowa. Już niedługo następny członek zespołu. Opis tego wzoru w PDF-ie możesz znaleźć na mojej grupie Facebooka KKhandMade w plikach. Zapraszam. Ja za dzisiaj dziękuję i zapraszam po więcej.